Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach zupełnie nowa gra, pewnie nie spodziewaliście się jej u mnie na kanale. W ogóle to są kapibary! Dobra, tak, jest to Planet Zoo. Słuchajcie, ja w Planet Zoo już grałam, tak sama dla siebie, chwileczkę. Mogę wam moje zoo pokazać, tam niewiele się dzieje, bo niewiele miałam czasu na to, żeby pograć. Ale pomyślałam sobie, że skoro już gram i jakoś tam wieczorami sobie do tego przysiadam, to mogłabym to też nagrać i wam pokazać. Przy okazji mam nadzieję, że to, że cały czas odcinki są z kamerą i specjalnie dla was się maluję, to wam się podoba. Wiem, że i tak wyglądam źle i nic już nie naprawi mnie oczywiście, ale no jest lepiej, powiedzcie, jest lepiej. No, także w ogóle jakaś bezpłatna aktualizacja. Dobra, ja wam tylko chcę powiedzieć tak, że tu są jacyś moi znajomi. Tutaj mamy wznów, więc idziemy teraz do mojego zoo. Zapraszam was, moje skromne progi. W ogóle ta gra jest... Nie mam żadnych dodatków w razie co na razie, ale będą. Jeżeli wam się spodoba też granie w to, to oczywiście jak najbardziej możemy sprawić sobie te dodatki.
From the guests, or more likely the bad weather.
Po tym jak Bernard Godwin kupił tą posiadłość w latach 80.
Although given that we're in England, you might want to think of that just as normal weather.
XX wieku... Ej, no przestań mówić!
Go on, add a shelter to their habitat. You can either build one from various suitable bits and bobs, or if you like, just pop down the blueprint that I've already built for you.
Wstaw schronienie na wybiegu. Możesz je zbudować z różnych elementów lub użyj mojego projektu. Z różnych elementów, okej. Rezydencja Godwinów. Dobra, skoro już tutaj wybraliśmy coś, co nie wiem czym jest, ale dobra. Nowe zwierzę przybyło do zoo. To moje zoo pokażę wam na przykład w innym odcinku. Co tu się w ogóle dzieje? Rezydencja Godwinów. Po tym jak Bernard Godwin kupił tą posiadłość w latach 80. XX wieku, wyremontował ją i zamienił jej na... Ło, pociąg tam jedzie! Ło! Stała... O, co to? Ło, patrzcie, tygrysy! Ostatnio zoo przeszło dalszą renowację, polegającą głównie na remoncie wielu wybiegów i obiektów, ale z pewnych względów prace nie zostały zakończone. I tu właśnie wkraczasz
Oh, poor Dabs. I'm sure it can't have escaped your attention that the tigers look a bit miffed.
teren. Dobra.
That's because they aren't too keen on the type of terrain in their habitat.
Wyświetl jego panel informacyjny.
Select a tiger and bring up its information panel.
O! A, dobra, czyli możemy robić im śnieg.
Rightio, click on the terrain tab. That way you can view the terrain information and see how they feel about the different types of terrain.
Okej.
That'll tell you what the tigers need more of or less of in this habitat.
Czekajcie, zobaczymy zaraz
Okay then, open the terrain editing tool, select painting, and give them some more soil. Yes, that should help with the habitat part of their welfare.
więcej ziemi. Czekajcie, no bo ja dodaję teraz co? Śnieg, tak? Trawa krótka. No, dobra. I jeszcze ta gleba. Dobra, to glebę też im tutaj damy przy wodzie na przykład. Tak? Jeszcze za mało, czekajcie, jeszcze trochę więcej. O, dobra, mamy! Jej!
They say that good fences make good neighbors.
Że dobre ogrodzenie zapewnia święty spokój.
I guess that's doubly true when one of the neighbors is a Bengal tiger.
Scenariusz odblokowany, Małpi Gaj.
Still, those tigers look so happy that I doubt they'd leave, even if you did poke a hole in their fence.
Scenariusz odblokowany, tygrysy w tajdze. Okej. <gasps> Wow, wielka stopa! <laughs>
Oh, but for heaven's sake, don't test that theory.
Dobra, dobra, to czekajcie. Chwilę chciałam zobaczyć te tygry...
Right, let's head over to the Indian peafowls.
Pawi indyjskich.
I've been told that we need to improve their social welfare.
Czekajcie, sprawdźmy sobie te tygryski, no! Pokaż, wow, jaki jestem ślicznym tygryskiem! Kamera. Wow, chyba mi się trochę komputer zacina. Czekajcie. Kinowa? Nie, ale jakbym chciała... Wow, ale mi się to zacina, jak ja to nagrywam, Boże. Będę musiała chyba to na tym drugim kompie nagrać. Ale to tak po prostu poglądowo. On płynie! Wow! Aha, bo dwiema muszę dwa przyciski myszki, żeby obracać ekran. <gasps> Mokry jest i to nawet widać. Okej. Dobra, czekajcie. Muszę sobie obrócić ekran. Bo tu był jeszcze jeden tygrysek, prawda? Czekajcie, gdzieś on był tutaj, gdzieś ja go widziałam. Gdzie on? Tutaj jest. Dzień dobry, pokażesz się? Dzień dobry, tygrku! O Boziu! Ty jesteś ona czy on? Efekt kamery? Co to znaczy? Wow, serio? O! Czy ja mogę zrobić na przykład zdjęcie? Okej, filtr nie. <laughs> Dobra, zostawmy już tego tygryska. Van Shaya, Van Shaya. To jest samica. Dobra, czyli ten drugi to jest samiec, tak? Czekajcie, bo tutaj jakoś tak muszę się nauczyć obsługi tą kamerką. A ty jak się nazywasz? Balwan, Balwan. Dobrze. My mieliśmy coś jeszcze tutaj zrobić, jakieś zadanko było, prawda? Mieliśmy iść do pawi. Nie. A to gracze mnie odwiedzają! O, cześć! Dobra, tylko teraz gdzie są pawie? W ogóle, wow, patrzcie, jakie to zoo jest wielkie.
Now then, just find one of the peafowls and select them to open their information panel.
Otwórz jego panel. O!
Then we can have a good gander at how they're doing. Although technically, I suppose gandering would just be for geese.
Gąsiory raczej interesują się gęsiami. Rozwiń... No dobra. Zbyt mało dorosłych...
Expand their social welfare and we can get a bit more detail. Now, they've clearly got plenty of space and they're not stressed, but it looks like their social group isn't quite right.
Z grupą jest coś nie tak.
So let's find out more. Click on the social tab at the top of their information panel to see what's wrong.
Co? No dobra, no. Karta społeczności... To to?
Right, as you can see, the peafowls need their population to be larger.
Jak widzisz, pawie wolą żyć w dużych grupach.
To solve this little problem, you'll need to adopt 3 more female peafowls.
Ten problem rozwiążesz. Trzy samice.
Off you pop to the animal market then.
Co? <laughs> W ogóle możemy sobie zobaczyć. Czekajcie, bo chciałam, ale chyba tak nie bardzo mogę, co? Tutaj jest jedna samica. Mamy 3 zaadoptować. Handel zwierzętami. A to tu jest, dobra, dobra, mi to pokazuje, okej. <gasps> Mamy, dobra, adoptuj. Wyślij do zoo, tutaj. Jeszcze jeden, tak, wyślij do zoo. I jeszcze jeden, czekajcie, tak, adoptuj. Wyślij do zoo i tutaj.
Good work on those peafowls. I expect they'll be delivered soon.
Dobrze, super.
But sadly, it sounds like our snow leopard is a bit grumpy.
Nasza pantera śnieżna jest jakaś przeziębiona.
Let's head over there and see what's wrong with her.
Przygnębiona, przeziębiona. No dobra, pantera. No to zaraz ją znajdziemy, tylko pokażcie mi tego pawia, bym chciała zobaczyć go tak z bliska, jak już tu jesteśmy. Wow, dzień dobry. A możesz wstać? Szkoda, że one nie mają, wiecie, takiego, no, że takiej interakcji z nami, nie? A pokaż samicę. Pokaż. Samica nie ma takiego ładnego ogonka, ale w ogóle ich animacje są przepiękne. No ja na razie robię chyba jakieś misje tutaj. Wydaje mi się, że tak, ale jeżeli będziecie chcieli, żebym sobie grała, to możemy stworzyć moje zoo. Także dajcie znać, czy chcecie, żebyśmy robili dalej misje, czy chcecie, żebyśmy faktycznie robili dalej coś. O, pan Paw wstał. W ogóle zobaczcie, ile tu ludzi chodzi. Wow! To jest mega fajne. To są chyba jakieś małpki, co? <gasps> Ja, lemury tu są! O Boże, lemury są cudowne! Wow, dzień dobry, panie lemur. Patrzcie, jak skacze. Wow! Ale mają fajny zraszacz i w ogóle. O, ale cudowny jest, Boziu! Dobra, to jego możemy zostawić. Pantera śnieżna to... Oj, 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 oj. Pantera śnieżna, to będzie gdzieś oznaczone? Tam jest. Dobra, o matko. Dobra, ja już się postaram tam iść. Tutaj co mamy? Patrzcie, żyrafy mamy! Ale ja się tutaj... Ło! Dzień dobry! The giraffe. Ale one fajnie piją. W sensie muszą tak mega zginać te nogi, widzicie? O, tam są zebry! Dobra, idziemy do zebry. No nie wierzę, patrzcie, jaka ona jest śliczna. Dzień dobry. O ja, tam jest mała zeberka! O, nie wytrzymam! Patrzcie na nią! Patrzcie na tego cudaczka! Jezu, jaki źli... O, kupę właśnie zrobił. O. <laughs> Ale jest piękny! Wow! Dobra, idziemy do tej pantery, bo pewnie zaraz nam minie jakiś czas na nie wiadomo co. O, ale tu jest kup dużo.
Tam by ktoś musiał przyjść posprzątać. A, bo oni tutaj sobie... Tak, dobra. To ja sobie tu przesunę w ten...
Just like people, animals can suffer from stress if things aren't quite right.
Koszmarne traumy, jak co?
You know, like when you see someone putting the milk before the tea bag. In the case of these snow leopards, they're a bit stressed by their lack of privacy.
Słodzenie wrzątku przy... No już, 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 już. A!
You can lower their stress levels by swapping out the normal glass barrier by their cave for one-way glass.
Wymieniając szklane bariery w powietrzu na lustra weneckie.
It's not a cheap option, but I think they're worth the expense, don't you? This will give the snow leopards somewhere to go when they want to get away from the prying eyes of the guests.
Dobra. Lustro weneckie.
Of course, when an animal isn't in its natural biome, it's probably going to be too hot or too cold. Unsurprisingly for the snow leopards, it's too hot, even with the terrible British weather. You should help cool it down by adding some coolers to their habitat.
Czekajcie, bo ja chyba nie mogę tego zrobić.
But let's start by opening up the temperature heat map and having a look-see at the temperature in the leopard's habitat.
Dobra, ale to no chyba tak miało być, nie? Czekajcie, bo ja nie wiem, czy ja to zrobiłam. O, tu się... Czekajcie. No bo mi się pojawia i znika, widzicie? Tak jakbym... Czekajcie, bo ja nie wiem, jak ja mam to zrobić. Nie, nie ścieżka! Kurczę, no, to bym chciała. Nie wiem, naprawdę nie wiem, czy ja tutaj mogę to... No, tak jakby, widzicie? Jakby nie do końca... No i ja próbuję kliknąć wtedy, kiedy jest to niebieskie, ale się nie da. Czy ja to zrobiłam już? Co tam jeszcze miałam zrobić? Czekajcie. Gdzie to jest w ogóle pokazane? Otwórz sekcję mapy. Dobra. Włącz temperaturę.
As you can see, we already have one cooler in there.
O, czyli zrobiliśmy to chyba.
Let's pop some more down and get as much of the habitat as chilly as we can.
A, okej.
Luckily for us, this habitat already has power, but you'll need to make sure of that in the future. Just so you know, if any part of a habitat is powered, then the whole habitat will be powered.
No dobra, okej, czyli musimy dodać klimatyzatory, bo zwierzątkom jest tutaj za ciepło. Okej. Klimatyzator. No dobra, tutaj jest za ciepło, więc moglibyśmy go umieścić tutaj. Tutaj i też gdzieś tutaj, bo tutaj też tak wiecie, żeby w domku nie było im. Czekajcie, czekajcie, ja to przesunę tutaj. I tutaj byśmy jeszcze dodali.
You can find heat maps for sorts of helpful things, so do be sure to explore them and make good use of them.
Dobrze, będziemy korzystać często. Dobra, a możemy sobie zobaczyć te pantery śnieżne?
It'll take a little while for the temperature to adjust once you've added coolers or heaters, but now we've got the coolers in, we can address the leopard's terrain welfare.
Skupić się na drobnostwo z terenem.
You see, what the leopards really want in here is snow and rock, so let's make that happen.
Śniegu i skał. Okej. Dobrze, zaraz to zrobimy, tylko popatrzymy sobie. Hej, ślicznostku! <gasps> Wow, jak on po drzewie w ogóle popindala! Wow! Ale słodziak. Cześć, w ogóle jakie ty masz ładne oczka, wiesz? Jakim ty jesteś słodziaczkiem, wiesz? Ty jesteś... Dobra, nie przeczytam tego imienia. <laughs> Nie, nie będę, nie, po prostu nie. Ale tu dużo ludzi chodzi, naprawdę. Ale w ogóle jak fajnie jest pokazane, zobaczcie, że tutaj jest faktycznie ten... Wow, ale macie teraz widok, jak sobie siedzi na drzewie, super. Dobra, misiaczki, wybaczcie małą przerwę, musiałam troszkę ogarnąć mój katar. Mam nadzieję, że aż tak bardzo nie będzie wam to przeszkadzało, że jest takie cięcie. No ale no. Aha, i mi to już wybrało, czy jak? Poczekajcie, bo ja chciałam troszeczkę inaczej to zobaczyć. Teraz nie widzę, gdzie są te... Gdzie są te pantery? Ona tutaj dalej siedzi na drzewie? Nie. Gdzie ona jest? Ej, schowały się. Czekajcie. Boże, ja nie umiem jeszcze O, jest, dobra. Nie tak. Co ja chciałam? Czekajcie, środowisko. Roślina pochodzi... Aha, dobra, czyli śniegu faktycznie było trzeba, bo ja już zapomniałam, wiecie co? Wyszłam na moment i no. Patrzcie w ogóle tutaj. No, nie widać. Fajnie, że z tej strony nie widać. Dobra, czego my potrzebujemy? Biomy, tajga. Teren, trawa długa. Tego nam potrzeba. Dobra, trawa tutaj, to dłuższą, tak? Jezu, to naprawdę tego dużo potrzeba. Nie no, postaram się... Kurczę, chociaż nie wiem, śniegu chyba bardziej im brakuje. Bo to jest jednak śnieżna pantera, więc im tutaj zrobimy. Czekajcie, no jeszcze im brakuje. O, dobra, teraz jest. Jeszcze tą trawę byśmy mogli gdzieś tutaj tak wepchnąć, chociaż troszkę. Chociaż jej jest za dużo. Mniej trawy. A! Dobra, to jeszcze możemy tutaj śniegu im nadać. Skoro mniej tej trawy potrzebują, no to git. Tak, żeby im było idealnie, to jeszcze troszeczkę tego śniegu. Jeszcze troszeczkę, żeby było wszystko na zielono.
Jeszcze kawałek?
Now then, all of that should give you a pretty good understanding of how to make animals happy.
O!
So I'd like you to go and check on all the other animals in the zoo and fix up any issues with their habitats.
Dobra.
That'll increase the average welfare of the animals across the whole zoo.
Pozostań w tym zoo. Lew zachodnioafrykański.
And that average welfare is a very important statistic.
Dobra.
Now, to quickly see how all your animals are doing in the zoo, you should go into Zoo Management and then into the animals section.
Okej. Dobra. Wiecie co? Ciekawe, czy na M jest mapa.
Not bad. Not bad at all. I think it's fair to say that you've passed the first part of your training with flying colours.
Uznaj, że pierwsza część szkolenia została zaliczona.
There's still lots more to learn, but we'll have to head to another one of Bernie's zoos for that.
W tym celu odwiedzimy już i zoologiczne...
If you want to grab your passport, we'll head off, shall we?
Okej, spakuj paszport i ruszamy. Okej, ale nie...
Sounds like you've got the whole zoo purring away nicely.
Dobra, ja chciałam po prostu zobaczyć, jakie mają tu zwierzątka jeszcze.
Well, purring, grunting, screaming, booming.
O, Pumba!
All the appropriate noises.
Pumba!
I guess I was right to hire you, huh?
Wow! Cześć, złotko, błotko!
And don't tell her I told you, but Nancy wasn't sure you'd even last the morning.
O, fajnie oni!
We're happy this is working out. And Nancy owes me a foxy coffee.
Dobra. Ja bym chciała popatrzeć jeszcze, co tu mają.
As strange as it seems, considering we just met, when I look at you, I feel like you're the child I never had.
Czekajcie, weźmy sobie tak.
After the one I did have, obviously.
Dobra.
But you see, zookeeping's not for my daughter.
Tutaj co jest? O, lewały!
Don't get me wrong. Emma absolutely loves animals, but she set her sights somewhat higher.
Wow!
Wants to save the entire planet.
Wow!
I'll just settle for saving a couple of species.
Czy ty robisz kupę?
And maybe having a bit of a frog maybe.
O! Nieładnie! Teraz akurat taki dumny, dostojny lew. Czemu w tym momencie to zrobiłeś? Niedobrze, bardzo niedobrze. Dobra, czyli tu mamy lwa. Sobie pojadę tak jeszcze po mapce, zobaczę. Ło, czy my tu mamy wilki? Chyba tak. O, czekajcie. Ja bym musiała zrobić taki odcinek, w którym po prostu tworzę własne zoo. Także tak jak mówię, jeśli macie ochotę sobie zobaczyć, jak będzie wyglądało zoo tworzone od podeszwy, tak zwanej, no to dajcie znać. Szukam tu wilków i nie mogę ich znaleźć, bo wydaje mi się, że tu powinny gdzieś być, ale chyba, że się gdzieś skitrały, się schowały. Nie ma. Tu piłka jest jakaś. Może są w jaskini. Czekajcie. Nie, no nie ma. To nie ma wilków, tak? Nie ma. Tu jest chyba pusto. Nie no, jest tabliczka, że są wilki. Ale nie widać ich.
Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, to sprawdźmy sobie. O! Słonie! Ale robią wielką kupę! A to już jest chyba niedobre, co? By to ktoś musiał przyjść wymienić. I dlaczego ty jesteś w ogóle taki sam? Czy tobie wszystko dobrze? Pokrycie? Aha, okej. Dobra, ale to teraz nie będziemy się tym zajmować. Ja tylko tak po prostu chciałam zobaczyć, jak te zwierzątka mniej więcej się tutaj trzymają. O, lwy słyszałam. Tutaj mamy co? Aha, no czyli tu byliśmy, tu są te wilki, tu mamy tego słonia. O! To jest słoniątko małe! A czy ty żyjesz? Bunmi! A ty? Pokaż się. O, dzień dobry, słodziaczku! Dobra, czyli mają słonie. W ogóle jak on śpi, on wygląda, jakby nie żył. <laughs> Dobrze. Tu mamy co? Hipopotamy! Patrzcie, hipopotamy! Wow, ale wielki! Wow, a pokaż tego. Nie da się, tak? Dobra, muszę sobie wyjść stąd. Patrzcie, w ogóle oni tu sobie mogą tak wejść i tam pod spodem patrzeć jakby. Boże, ja nie wiem, jak tu się steruje jeszcze tak do końca, ale... <gasps> Wow. Ciekawe, czy my możemy być na przykład takim ludziem. Wiecie, że po prostu idziemy sobie jako ludź. Chyba nie możemy, ale wiecie, o co chodzi, no nie? Że patrzcie, że idziemy tutaj. Jezu, nie w tę stronę. O, tak. Idziemy tutaj, tu. O to mi chodziło. I że jak sobie wyjdziemy na dół, patrzcie, oni mogą patrzeć sobie normalnie na te hipcie tu. <gasps> Jak pływają! Normalnie jak we Wrocławiu. <laughs> No dobra, spoko, to jest akurat mega fajny pomysł. I tutaj też coś jest. <gasps> Strusie! Hej, strusiu! Ło, ale masz wielkie oczy. <laughs> No dobra. Jak 16 lat? Dorosły 16, 2 lata. A. No i dobra. Chyba to by było na tyle w tym odcinku. Tam chodzą z balonami, ale naprawdę mega, mega fajnie byłoby stworzyć takie własne zoo. Właśnie, że wiecie, wejście, tutaj te pawie są teraz. Mam nadzieję, że są szczęśliwe. To jest jakaś ptaszarnia chyba. Tak? Co tu jest? Nie, tu pociąg. Dobra, myślałam, że ptaszarnia, bo wiecie, takie zasłonięte, no to mogłoby być w sumie. Tutaj są jakieś toalety.
Wow, naprawdę to jest mega stworzone. No moje zoo na pewno tak nie będzie wyglądać, ale możemy spróbować zrobić takie, które będzie chociaż troszkę podobne do tego, chociaż troszkę, żeby przypominało takie, wiecie, naprawdę ładne zoo. Także jeżeli chcecie, żebym nagrywała odcinki z tej gry, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, dajcie mi znać, co o tym myślicie i czy mam robić wyzwania, czy własne zoo. Na ten moment to wszystko. Bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. Do następnego, trzymajcie się i cześć!